A kuku, dobry wieczór! Babcia Kasia wita Was, dzieciaczki, serdecznie. Dziś czytamy dalsze przygody Wiktora w Krainie Fantazji. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku poznał on panią Maffefkę i Berta Mlecko. Wsiadł do statku przypominającego bezę i pofrunęli razem w kierunku tęczowego pałacu, który stał na wzgórzu. Posłuchajcie, co działo się dalej. Tęczowy pałac to prawdziwy pałac z bajki. Wszystko mieniło się tysiącami kolorów. Tuż za bramą, na środku placu stała wielka fontanna z żółtą oranżadą. Mury pałacu przypominały świeżo wypieczone gofry, a strzeliste wieże nad bramą do złudzenia kojarzyły się z waflowymi batonikami. Wielkie, potężne drzwi do sali tronowej bez wątpienia zbudowane były z ogromnych tabliczek czekolady. Weszliśmy do środka. Sala była pusta i jakaś smutna. W kącie pod wysokimi oknami stało kilka krzeseł. Podeszliśmy tam i usiedliśmy. Zdziwiłem się, bo krzesła były ze słodkiej, lukrowanej pianki. Trochę dziwne, że cała ta kraina wygląda jak wielka cukiernia, powiedziałem cicho, odrywając dłoń od lepkiego krzesła. I w tym, Wiktorze, nasz problem, westchnęła Maffefka. Otóż to, dodał pan Mlecko, nasza kraina powstaje z dziecięcych marzeń i fantazji. To one ją budują i ożywiają. Ale odkąd nasza królewna Fantazjona została uwięziona, wszystko się zmieniło. Dzieci przestały marzyć o wielkich przygodach. Żaden chłopiec nie chce już być odważnym rycerzem czy superbohaterem. Dziewczynki nie marzą o byciu księżniczkami. Nikt nie śni o podróżach w kosmosie czy o życiu w głębi oceanu. Teraz dzieci mają to wszystko w tych swoich grach. Kto chce, jest księżniczką czy rycerzem, a kto chce, zmienia się w strażaka czy policjanta. Wystarczy wybrać postać i wszystko dzieje się na tych małych ekranikach. Nie muszą marzyć i wyobrażać sobie tego, bo wszystko mają w grach. A jedyne, czego chcą wszystkie dzieci, to słodycze.
I o to właśnie chodziło czarownicy Pruchnelli. To ona porwała i uwięziła naszą królewnę Fantazjonę. Bez niej dzieci nie marzą i nie rozwijają świata fantazji, czyli naszej krainy. I nikt nie próbował jej uwolnić? Spytałem zdziwiony. Nie jest to takie proste. Fantazjona została zamknięta w lodowym zamku. Każdy, kto do niego wejdzie, nie może oprzeć się pokusie skosztowania niesamowicie pysznych lodów, które tam są wszędzie. Wystarczy je polizać i natychmiast zmieniasz się w lodowy posąg. Pan Mleczko opowiadał z wielkim przejęciem. To straszne, westchnąłem. I co teraz będzie? Liczyliśmy na to, że przybyłeś tu z tego powodu i że chcesz nam pomóc, powiedział pan Mlecko. Czy masz jakiś pomysł? Musimy uratować królewnę Fantazjonę, krzyknąłem. No, to raczej jasna sprawa, powiedziała Maffefka. Tylko czy będziesz na tyle odważny, Wiktorku, by pójść sam do lodowego zamku? Ja? Spytałem zdziwiony. Nikt inny się nie odważy i mówiąc szczerze, czekaliśmy z tym na ciebie. A ilu śmiałków do tej pory zginęło? Zapytałem lekko wystraszony. No w sumie, w sumie to żaden. Jak żaden? Mówiliście, że to śmiertelnie trudny wyczyn. No i właśnie dlatego nikt z nas się jakoś nie odważył. Mówiąc to, Maffefka spuściła głowę. A chłopcy w twoim świecie raczej nie są zainteresowani ratowaniem królewien. Jakby na usprawiedliwienie dodał pan Mlecko. No dobrze, pomyślmy. Wstałem i zacząłem chodzić po sali. Maffefka i Bert Mlecko przyglądali mi się uważnie. Wyjrzałem przez okno pałacu i zobaczyłem osiodłanego królewskiego konia. Mam pomysł! Niech jakiś królewicz uratuje Fantazjonę. Przecież to świat bajek, więc na pewno macie tu ich pełno, prawda? Hmm, jakby ci to wytłumaczyć, Wiktorze? Zaczął niepewnie pan Mlecko. Nie mamy królewicza, wtrąciła zniecierpliwiona Maffefka. Żadnego? Spytałem z niedowierzaniem. Żadnego. Nawet jednego, malutkiego, nawet malutkiego tyci tyci nie ma.
No ale jak to możliwe? Ostatni królewicz był tu jakieś pięć lat temu i to był twój królewicz, Wiktorze. Mój? Tak, twój. No to gdzie on teraz jest? A kiedy ostatni raz marzyłeś o tym, by być królewiczem? Wrzasnęła mocno już zniecierpliwiona Maffefka. Bo ja wiem, chyba dawno. No dawno, dawno. Pięć lat temu. Przestałeś marzyć o królewiczu i znikł, bo nikt inny nie marzył o tym. Rozumiesz już, na czym to polega? O jacie, no to mamy ładny klops. Kochane dzieciaczki, kolejny odcinek za tydzień. Mam nadzieję, że będziecie z babcią Kasią i posłuchacie, co dalej się działo w krainie fantazji. Czy Wiktorowi udało się uratować królewnę Fantazjonę i całą krainę baśni, fantazji i marzeń dziecięcych? Bądźcie za tydzień, babcia Kasia będzie Wam czytać kolejne odcinki, a dziś życzę Wam wspaniałych snów i dobrego odpoczynku. Widzimy się jutro na kolejnej opowieści. Dzisiaj babcia Kasia mówi już dobranoc, dobranoc dzieciaczki, pa!